O tym, czy w czasach pandemii ulga na badania i rozwój może być atrakcyjna dla przedsiębiorstw, będę rozmawiał z panem Maciejem Rozbickim z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Czyli podstawowa kwestia, czy w obecnej sytuacji ulga na B+R jest czymś, na co przedsiębiorstwa powinny zwracać uwagę?
Panie redaktorze, oczywiście, niemniej jednak na samym początku chciałbym obalić pewien mit, który jest związany z ulgą B+R. A mianowicie nie jest ona skierowana tylko i wyłącznie do największych podmiotów, które w swoich wewnętrznych strukturach wyodrębniły na przykład specjalne działy, wewnątrz których prowadzone są wysoce wyspecjalizowane i skomplikowane badania w sterylnych laboratoriach. To jest po prostu nieprawda. A odnosząc się bezpośrednio do zagadnienia związanego z korzystaniem z ulgi B+R w obecnej sytuacji, jak najbardziej jest ona korzystnym rozwiązaniem dla podatników, ponieważ umożliwia ona odblokowanie części środków pieniężnych, które efektywnie uzyskalibyśmy po zakończeniu roku podatkowego dopiero. Ustawodawca tarczą antykryzysową wprowadził pewne rozwiązania dla podatników prowadzących działalność badawczo-rozwojową. Rozwiązanie to polega na tym, że ustawodawca umożliwił określonym grupom podatników skorzystanie z ulgi B+R już w trakcie roku podatkowego na etapie zaliczek na podatek dochodowy. Co oznacza w przypadku prowadzenia działalności badawczo-rozwojowej, że podmiot taki nie będzie musiał czekać do końca roku na jej rozliczenie. Ulgę będzie mógł uwzględniać na bieżąco. Rozwiązanie to jest przewidziane dla podatników, którzy w ramach swojej działalności B+R prowadzą działania nakierowane na przeciwdziałanie COVID-19. Tutaj pragnąłbym zwrócić jednak uwagę na to, co należy rozumieć pod samym pojęciem przeciwdziałania skutkom COVID-19. Termin ten został zdefiniowany w ustawie z dnia 2 marca 2020 roku o przeciwdziałaniu COVID i zgodnie z definicją w niej zawartą, przeciwdziałaniem COVID-19 są wszelkie czynności związane ze zwalczaniem zakażenia, zapobieganiem rozprzestrzenianiu się, profilaktyką oraz zwalczaniem skutków choroby COVID-19. W praktyce może oznaczać to, że ten właśnie sposób ujęcia ulgi będzie przysługiwał większości, jak nie każdemu podatnikowi, który w jakikolwiek sposób podejmie działania związane z szeroko rozumianym przeciwdziałaniem COVID-19. Oczywiście można pokusić się o swoistego rodzaju uwagę, że zarówno przedsiębiorcy, jak i organy podatkowe mogą w inny sposób rozumieć tego rodzaju przesłankę. Jednakże bądźmy dobrej myśli i miejmy nadzieję, że wszelkie wątpliwości związane z możliwością skorzystania z przedmiotowej ulgi w zakresie przeciwdziałania COVID-19 będą tłumaczone na korzyść podatnika.
Czy są jakieś aspekty, na które pan by chciał właśnie zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o to, jak skorzystać z ulgi?
Panie redaktorze, ustawodawca w sposób bardzo atrakcyjny podszedł do określenia możliwości skorzystania z ulgi. Tutaj najpierw omówmy samą istotę ulgi, w jaki sposób możemy skorzystać z jej konstrukcji. Mianowicie możemy powiedzieć, że ulga sama w sobie stanowi zachętę dla podatników do prowadzenia działalności badawczo-rozwojowej. Bo tak naprawdę ustawodawca nie przewidział rozbudowanych przesłanek determinujących prawo do skorzystania z niej. I tak naprawdę jedyne, co należy zrobić, to prowadzić działalność badawczo-rozwojową, przez którą tak naprawdę należy rozumieć działalność twórczą, na którą składają się badania naukowe lub prace rozwojowe podejmowane w sposób systematyczny w celu zwiększenia zasobów wiedzy, jak również wykorzystania zasobów wiedzy do tworzenia nowych zastosowań. Co oznacza tak naprawdę, że każdy przedsiębiorca czy funkcjonujące przedsiębiorstwo, które prowadzi działalność związaną <clears throat> z udoskonalaniem swoich produktów, usług, procesów lub tworząc zupełnie nowe usługi, procesy, może realizować działalność badawczo-rozwojową. A ponadto jako drugi warunek skorzystania z ulgi B+R ustawodawca przewidział, że podatnik taki w związku z prowadzeniem takiej działalności powinien ponosić wymienione w zamkniętym katalogu ustawowym tak zwane koszty kwalifikowane.
A panie mecenasie, zanim zapytam pana o to, czym właśnie są te koszty kwalifikowane, to jeszcze chciałem dopytać, czy na przykład jest, czy ktoś, kto prowadzi tylko księgę przychodów i rozchodów, na przykład informatyk, a tworzy oprogramowanie, czy może skorzystać, czy jest pełna księgowość wymagana na przykład?
Należy odpowiedzieć szerzej na to pytanie, ponieważ tak naprawdę ulga B+R jest skierowana do wszystkich podatników podatków dochodowych i może z niej skorzystać każdy, niezależnie od rozmiaru czy profilu prowadzonej działalności.
Tak jak wcześniej wspomniałem, wystarczy jedynie, że w ramach prowadzonej działalności prowadzona jest działalność badawczo-rozwojowa i w związku z nią ponoszone są koszty kwalifikowane, o których za sekundkę powiemy. Jednym z głównych obowiązków koniecznym do ewidencjonowania ulgi badawczo-rozwojowej jest właśnie przeprowadzenie ewidencji na jej potrzebę. Czyli może to być tak naprawdę zwykły Excel, w którym będziemy spisywać nasze projekty badawczo-rozwojowe i będziemy ewidencjonować czas, w którym dani pracownicy poświęcili swój czas pracy na realizację projektów badawczo-rozwojowych i jakie z tego tytułu koszty ponieśliśmy. A odnosząc się już do samych kosztów kwalifikowanych, oznaczają one tego rodzaju koszty podatkowe, które są związane bezpośrednio z działalnością badawczo-rozwojową. I teraz tak, o ile w zakresie definicji działalności badawczo-rozwojowej poprzez sformułowania ustawowe, którymi posłużył się ustawodawca, można dokonywać jej szerokiej interpretacji, o tyle w odniesieniu do kosztów kwalifikowanych ustawodawca dokładnie określił, jakie koszty mogą zostać za nie uznane. I tak na przykład za koszty kwalifikowane uznaje się koszty pracownicze związane stricte z realizacją działalności badawczo-rozwojowej, koszty nabycia materiałów i surowców bezpośrednio związanych z prowadzoną działalnością badawczo-rozwojową, czy koszty odpłatnego korzystania z aparatury naukowo-badawczej. Dodatkowo ustawodawca określił limity odliczeń kosztów kwalifikowanych, które są zależne od tego, czy podatnik posiada status Centrum Badawczo-Rozwojowego, czy go też nie posiada, tak? I w takiej sytuacji, w przypadku, gdy posiadamy status Centrum Badawczo-Rozwojowego, limit wynosi 150%, zaś w przypadku tych podatników, którzy takiego statusu nie posiadają, wynosi on 100%. Co oznacza tak naprawdę, że w przypadku podmiotu posiadającego status Centrum Badawczo-Rozwojowego, jeżeli wydał on, załóżmy, przysłowiową złotówkę, będzie on mógł pomniejszyć swoją podstawę opodatkowania na koniec roku o złoty 50, czyli właśnie to 150% kosztów kwalifikowanych. Zaś w odniesieniu do podmiotu nie będącego Centrum Badawczo-Rozwojowym, będzie on mógł pomniejszyć swoją podstawę opodatkowania o 1 zł, czyli tutaj właśnie 100% kosztów kwalifikowanych.
Czy trzeba być centrum badawczo-rozwojowym z nazwy? To jest formuła? Bo jak to określić? To kojarzy się najbardziej z przemysłem i to dużym, bądź z uczelniami.
Nie, panie redaktorze, tak naprawdę Centrum Badawczo-Rozwojowe jest to, może być każdy z nas po spełnieniu przesłanek ustawowych, tak? Polegają one na zaewidencjonowaniu odpowiedniej ilości przychodów z zeszłego roku i uwzględnieniu odpowiedniej procentowej wartości sprzedaży usług związanych z B+R. Pierwszy limit to jest 5 milionów złotych z poprzedniego roku i 20% sprzedaży z tytułu B+R, a w drugim przypadku jest to 2,5 miliona złotych i 70% sprzedaży ulgi B+R. Przepraszam, działalności B+R.
Panie mecenasie, ile można maksymalnie zyskać? Czy został ustawiony jakiś limit, że to nie może być kwota większa niż?
Cudownym rozwiązaniem ulgi B+R jest to, że nie mamy żadnego limitu, który uprawniałby nas do skorzystania z ulgi. Tak naprawdę możemy to zaprezentować na pewnym przykładzie, takim bardzo prostym i generalnym, zakładając, że nie jesteśmy centrum badawczo-rozwojowym i sumujemy poszczególne koszty kwalifikowane, tak? I załóżmy, że w ciągu roku ponieśliśmy ogólne wydatki na działalność badawczo-rozwojową w wysokości 300 tysięcy złotych. Nasza podstawa opodatkowania w tym roku wyniosła 900 tysięcy złotych. Czyli uwzględniając nasze koszty kwalifikowane, dokonując odliczenia ich od podstawy opodatkowania, nasza podstawa opodatkowania po odliczeniu będzie wynosiła 600 tysięcy złotych. I teraz, jaką zatem tutaj mamy oszczędność podatkową? Gdybyśmy nie dokonali uwzględnienia kosztów kwalifikowanych w naszej podstawie opodatkowania, <clears throat> nasze zobowiązanie podatkowe wynosiłoby około 170 tysięcy złotych. W momencie, w którym pomniejszymy naszą podstawę opodatkowania o koszty kwalifikowane, nasze zobowiązanie podatkowe efektywnie obniży się do około 115 tysięcy złotych, czyli zaoszczędzimy tak naprawdę pomiędzy 55 a 60 tysięcy złotych, tak? Około 60 tysięcy złotych, które efektywnie później będziemy mogli oczywiście przeznaczyć na naszą działalność badawczo-rozwojową dalej, tak?
Panie mecenasie, przypuszczam, że wielu małych przedsiębiorców będzie się nadal zastanawiać, czy to, co ja robię, to kwalifikuje się pod ulgę B+R, czy warto się w to angażować? Czy ma pan jakąś przestrogę, kiedy jednak tego nie robić? Kiedy porzucić myślenie o uldze B+R?
Panie redaktorze, przyznam się szczerze, że sama ulga jest nad wyraz korzystna dla podatników. Pierwotnie obawą skorzystania z ulgi B+R było to, że tak jak na samym początku wspomniałem, każdy, kto występował o możliwość skorzystania pierwotnie z ulgi technologicznej czy z ulgi o działalność badawczo-rozwojową, zastanawiał się właśnie, czy jego działalność może być kwalifikowana zgodnie z ustawą jako działalność badawczo-rozwojowa. Tak naprawdę nie potrzebujemy prowadzić jakiejś działalności polegającej na wysoce wyspecjalizowanych laboratoriach. Wystarczy, że będziemy usprawniali nasze procesy, czy będziemy usprawniali nasze usługi, czy nawet będziemy chcieli usprawnić oprogramowanie, które będzie przez nas produkowane i już będziemy mogli skorzystać z ulgi B+R. Dlatego zachęcam do skorzystania z tego rozwiązania, ponieważ tak naprawdę sam ustawodawca po pierwsze chce wspierać działalność badawczo-rozwojową prowadzoną przez podatników, a po drugie istnieje duża, duża możliwość zaoszczędzenia dosyć dużej ilości środków finansowych, które w przyszłości możemy wykorzystać. Tak? Odnosząc się do obecnej sytuacji, możemy wskazać, że rzeczywiście rozwiązanie polegające na możliwości uwzględnieniu ulgi na działalność badawczo-rozwojową na etapie już zaliczek efektywnie powoduje, że możemy skorzystać z tych środków, które tak naprawdę byśmy uzyskali dopiero na koniec roku. Więc tak naprawdę, naprawdę zachęcam do zapoznania się z tą regulacją. Sama regulacja w drodze implementacji w przedsiębiorstwie nie jest tak naprawdę trudna i nie spędza ono snu z powiek przedsiębiorcom. Wprost przeciwnie. Podejrzewam, że osoby, które skorzystały, chwalą sobie to i będą dalej z tego korzystać, tak? Jak sprawdzałem ilość podmiotów, które nadal korzystają, znaczy może nie tyle nadal, ale które rozpoczęły korzystanie z ulgi na działalność badawczo-rozwojową, jest to znacząca większość, jak nie tylko mniejszość z niej nie korzysta. A tak naprawdę to są środki, które można w ciekawy sposób zainwestować.
O zmianach, jakie tarcze antykryzysowe wprowadzają w uldze na badania i rozwój, rozmawiałem z panem Marcinem Rozbickim z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję, panie mecenasie.
Serdecznie dziękuję, panie redaktorze. Dziękuję państwu.
Dziękuję, do zobaczenia.